Świetnie, no. O, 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 coś ty się tak rozgościł tutaj. Na cholerę mu ten sprzęcior. Co jest?
Nie, to się nie klei.
Co się nie klei? Ryba się nie klei? A. Co to jest? Fistech. Eleganckie pudełeczko z fistechem. Musi to być dowód w jakiejś sprawie. Nigdy nie podejrzewałbym Raymonda, że mógłby ulec temu nałogowi. No i coraz bardziej śmierdzi mi tutaj. E, nie przez to, że mam fistek w nosie, a dlatego, że mój medalion wariuje. Fistek jest tutaj. Raymond jakoś dziwnie się zachowuje. Ten sprzęcior cały. Zmiana właśnie wszystkiego. Zwrot o sto osiemdziesiąt stopni.
Tak.
Koszty śle...
Nie jest...
Mam dla ciebie dwieście orenów.
Świetnie. Dowiedziałem się, że po ataku na szpital więźnia przeniesiono gdzie indziej.
To niedobrze.
Owszem, tym bardziej, że nic już z niego nie wydusimy. Dziś w nocy odszedł z tego świata.
Jak to się stało?
Cóż, nie był w najlepszej formie, więc nikogo to pewnie nie zdziwiło. Ja jednak mam przeczucie.
Że ktoś mu pomógł przenieść się na drugą stronę.
Dokładnie. Znacie się z Shani, prawda? Poproszę o przeprowadzenie sekcji zwłok. To powinno wyjaśnić przyczynę śmierci.
No tak. Mnie też śledzisz.
Taka praca.
Bywaj.
Właśnie. Zdecydowanie. E, jest coś nie tak. I teraz chciałbym się udać e, na cmentarz. I nie wiem, czy mogę. Nie, nie, mogę teraz, mogę, mogę. Zoltan, siema.
Wygrałem już kilka partii w pokera.
Gratuluję. Etap prawiczka masz za sobą. Teraz możesz zająć się prawdziwą grą.
Hehe.
To powiedz mi, gdzie znajdę tych osławionych wyzimskich pokerzystów.
Tam, gdzie można znaleźć wszystko, co jest trochę nielegalne. W okolicach Misia Kudłacza.
Zapowiadają się ciekawe rozgrywki.
Tylko się nie zdziw, jeśli ktoś nie będzie chciał z tobą grać. Prawdziwe szychy poświęcają uwagę tylko prawdziwym zawodowcom.
A prawdziwy zawodowiec to?
To ktoś, kto wygrał przynajmniej cztery zawodowe rozgrywki. Jeśli osiągniesz ten etap, wszystkie stoły staną przed tobą otworem.
Muszę więc pokonać czterech zawodowych pokerzystów. Betka.
E, wiem, że Munro w karczmie i Talar są takimi zawodowcami, lecz nie wiem kto jeszcze. A przypadkiem nie druid? Hm. Wow, wow, gdzie ja idę?
O rany, ale ci padło!
Chyba coś ci do oka wpadło. Ale pojechałem.
Spać mi się chce.
E, więc... E,
No, przez następny miesiąc nie muszę się myć.
Zaraz. Chyba... A, zjebałem. Dobrze szedłem, chciałem do Talara pójść.
Można... Wiecz. Mo...
Nie no, nie mogę nadal u nich kupować. Zwalone jest. U tego też nic. Ale właśnie e, interesują mnie lokacje cmentarne. Na przykład ta tutaj. Bo wiem, o co chodzi ogólnie. O, czekajcie, to jest fajna reklama. A nie, to nie ta. Ja myślałem, że to ta, taka fajna. To chyba w Wyzimie Handlowej w trzecim akcie jest taka fajna reklama.
Niedawno zmarł więzień. Jest już na cmentarzu?
Nic o tym nie wiem. Ale mogę ci dać kogoś innego. Mam kilka naprawdę ciekawych zgonów.
Chodzi mi o konkretne zwłoki.
Bez łaski, wybredny się znalazł.
To ciepłe.
Jak się zdecydujesz, czego chcesz, to zapraszam. A, oglądanie zwłok to sztuka. Pozornie przeciętne zgony mogą cię zaskoczyć. Ej, za zawsze warto szukać głębi. A, ale kogo to obchodzi?
E, grabarz nekrofil. Kurde, obydwie słuchawki mi naraz wypadały.
Bywaj.
Zamknięte, ej, ej, ej. Przecież mam pierścion.
Dlaczego?
Bo... <laughs>
To już słuchałem.
Jak mi zapłacisz, to zajmę się tą sprawą. Na razie zostanie po staremu.
No proszę, bohater. Ty myślisz, że takiego trupa to łatwo położyć? Zresztą jak se chcesz. Może kapitan straży będzie chciał za to zapłacić.
Sprawdzić nie zawadzi.
O co chodzi?
Dużo wiesz o zgonach w mieście. Pomagasz czasem w śledztwach?
Czasem opowiadam Raymondowi o ciekawszych nieboszczykach. Ponoć to pomaga w dedukcji czy coś.
Nie ufam Raymondowi. On coś kręci.
Stary Raymond? W życiu! Jest lojalny wobec klientów.
Może, ale z tym śledztwem sobie nie radzi. Czuję, że sam poradzę sobie lepiej. Wpuścisz mnie na cmentarz?
Nie da rady. Decyzja administracyjna była, żeby nie wpuszczać.
Co mam zrobić, żebyś zmienił decyzję?
Potrzebuję oficjalnej zgody od kapitana Majsa.
No to mam.
Nie dasz się inaczej przekonać? Może mogę ci jakoś pomóc.
Po prawdzie to możesz. Zadłużyłem się strasznie u Talara. Jeśli jakoś go przekonasz, żeby mi darował, dam ci klucz na cmentarz.
Chcę wejść.
Nie da rady.
Co mam z... Nie da... Chcę... Co... Nie dasz...
Wpisz sobie.
No dobra, ha.
O, wolałbym piwo z nieba.
Wdzięczność grabarza. No przecież y, ten... Mam pierścion e, od Straży Miejskiej. Znaczy, przepraszam, Kurewskiej Straży. <laughs> Jak to mówi Tara, Talar. Ale cóż, do Talara też muszę się wybrać właśnie, dlatego pójdę tam. Ale najpierw do Misia Kudłacza się udam, aby wygrać meczyk pokera z Munrem, który jest zawodowcem.
Ojej.
A tylko chyba... Chyba w dzień siedzi, ta. Myślałem, że w nocy. Ale w nocy nie, bo byłem tam niedawno. Zapiszę sobie, żeby nie przegrać zbyt dużo kasy. Jeszcze na groble muszę się udać, aby oddać zadanie Leuwardenowi.
Co tam, Geralt?
Można?
Można.
Zagra...
Jasne.
Kiedy t...
No
Dobra. Jep. Cztery dychy. O, dwie pary. A u niego... O kurde, trójka. Oj, naprawdę gruby hajs tutaj można przegrać. <laughs> Jeszcze? Jeszcze? Dawaj, no. Nie, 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 nie. Kurwa mać! Chciałem zmienić szóstkę. Ja pierdolę. Wszystko nie po mojej myśli. Cztery, cztery. On ma dwójki. Aaaa, fuck. Eee, za drugim razem dobro się udało. Właściwie to na szczęście się udało za drugim razem. Moczy morda.
Bywa.
E, dobra, nie będę pić na razie. Oprych. Z kim tu jeszcze można pograć? Z hazardzistą grałem.
Nie, więc z Nikim. Kto to jest Niki? E, pozostaje mi pójść do Talara i tam e, zagrać z Talarem oraz spłacić jego... Mm, spłacić dług grabarza.
Opsia krew, jaki dziwoląg.
Chyba mówił o sobie. Samokrytyka. Nie rozumiem, czemu ten płatnerz zakonu nie chce sprzedawać mi przedmiotów swoich. Wcześniej sprzedawał, a teraz jakby, nie wiem, zapomniał o mnie. Dobra, jest. E, o. Nie te drzwi. Nadal leży.
Możesz załatwić mi wejście na cmentarz?
Ja mogę wszystko, ale nie chcę.
Może dasz się przekonać.
To kurewskie śledztwo zaczyna mnie męczyć. Udowodnij, że jestem niewinny.
Cholera. A, nie może być tak łatwo. A, a może jak się napijemy? Tylko cholera, nie wiem, czy mam wystarczaj- wystarczającą ilość e, alkoholu. Te bardzo stare wino to ja bym chciał zachować.
Nic z tego, Wiedźminie.
Więc ja po prostu z nim tylko zagram. A później pójdę kupić jakiś alkohol.
No.
I postaram się go przepić. Może da mi wtedy wejść na cmentarz. Ej. Jak to nie można z nim zagrać? O.
Zajmuj...
Jestem kur...
Za...
Masz...
Spra...
Żebyś...
O właśnie, teraz. Ło, ile kasy. jeden, jeden, cztery, cztery. Duży street. Nie mam co grać dalej, ale podbiję, bo może karta się odwróci. Oszukuję, ma kości popsute. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Karta się odwróciła. No. Nie rzucam nic.
Ej. Co? Przegrałem? No bez jaj, że full bije mojego streeta? Wygrałem. O kurde. Jest. Udało się. Zostało mi jeszcze dwóch do pokonania, lecz nie wiem, z kim zagrać, aby wygrać i zdobyć poziom zawodowca. Pójdę teraz kupić trochę alkoholu, aby popić z Talarem, może to coś da. Tylko, kto sprzedaje alkohol? No na pewno nie antykwariusz.
O co?
Może ten. O. Owa, jedziemy z pieprzówką. No. Wątpię, żeby Talar eh, więcej e, wytrzymał ode mnie. Nie mogę wejść. <laughs> Może zacząłbym się trochę bawić edytorem do Wiedźmina. Ale nie, muszę tą modyfikację do Skyrima dokończyć najpierw.
No.
No, to pijemy. Pierścień, nie.
Diabli nadali.
Co, słabe? Teraz to. Jeszcze. Jeszcze. O kurde! E, nie, dobra, wiecie co? Próbowałem przepić Talara, ale za każdym razem jak próbowałem to zrobić, to on wygrywał. Ja padałem na glebę, później budziłem się tutaj przed jego domem i miałem dwa tysiące orenów mniej, dlatego zawsze sobie warto zapisać przed takim chlaniem.
Przynosisz ze sobą kłopoty.
Serio? Dobra, idę na groblę. Oddać zadanko. A jakie mam inne jeszcze? Gra w kości. Bezpieczna przystań. Kościany poker. Na wagę złota. Właśnie, na wagę złota. Podejrzany Lojwarden. Sekcja zwłok.
Wdzięczność grabarza. Właśnie, może udam się do Vincenta.
Pada i pada.
Przecież mam pierścion. Powinien mnie wpuścić. Myślałem, że nie będzie padać. Taka anomalia. Tam pada, tu nie. Dobra. Dobra. Louis Warden, jako że jest gruby, jego tłuszcz chroni go przed deszczem.
Tak?
Przystań jest już bezpieczna.
Tego się spodziewałem, wynajmując zawodowca. Oto twoja zapłata.
Dzięki. Życzę udanych interesów. Bywaj.
Tak?
Moje śledztwo przyniosło efekty.
No dobrze, mów.
Skoro, jak wskazują dowody, nie współpracujesz z Salamandrą, to kim jesteś?
Skromnym kupcem. Pozwól mi wyrazić swoją wdzięczność w gotówce.
Nie mydl mi oczu, Declan.
Widzisz ten symbol? To znak organizacji, której jestem członkiem. My też polujemy na salamandry.
Dowiedzieliście się czegoś?
Pierścion?
O tak, salamandry grają o wielką stawkę. To sprawa polityczna. Coś ci powiem. U naszych sąsiadów w Redanii szykuje się jakaś grubsza afera. Wie o tym zaledwie kilka osób. To bardzo tajne informacje. Król Foltest, Loża Czarodziejek i ja pilnie obserwujemy północną granicę.
Jaki to ma związek z Salamandrą?
Azar Javed wysłał specjalny oddział na północ. Moi ludzie ich widzieli. Czekają na coś. On też wie, że coś wisi w powietrzu i przygotowuje się.
No nieźle. Bezpieczna przystań, czterysta orenów. O, pięćset, więc w sumie dziewięćset. Ile kasy? Nie mam jej gdzie wydać. Już wszystko. U Declana, okej. Co mu na sprzedaż? Ja mu sprzedam pierściona za dziewięć dyszek. I tyle. Więc yy, wracam. Może... A może coś będzie do zrobienia. Właśnie, Shani. Do Shani muszę się udać. I chyba prywatnie, poza e, szpitalem. M, M, M. Mhm.
Wszędzie wokół nas korupcja. Pytam, gdzie jest prawo i sprawiedliwość?
A, ten detektyw, kurde. A nie, może najpierw udam się do Vincenta. Mhm. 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 Coś tam, coś tam. Nie pamiętam, jak szło. Wilk z Wall Street. Właśnie muszę na Hobbita pójść.
Podleje mi.
Zapomniałem, że wychodzi.
O co?
O, mogę podpierdolić. E, jej, jej, jej wina, czy jak on tam.
Załatwisz mi wejściówkę na cmentarz?
Nie ma problemu. Może przy okazji trochę go oczyścisz. Jest tam ostatnio niebezpiecznie.
Zobaczymy.
O.
O co chodzi?
Bywaj.
E, to jak ludzie robimy? E, podpierdalamy jej wina. Czy nie? Wiecie co? Wiecie co? Blablabla. Ja bym e, sprawdził. Najpierw dam Vincentowi.
O co chodzi?
Jej dowodzi komandem wiewiórek, więc list od niego może zainteresować władzę.
W rzeczy samej interesuje. Pokaż ten list.
Oto on.
Tak. Wykazałeś się iście obywatelską postawą, Wiedźminie. Zadziwiające, jak na takiego wyż... <clears throat> Dziękuję. Oto nagroda za twój donos.
Dziękuję.
O co chodzi, Wiedźminie?
By...
Aha. A jakbym poszedł do Vivaldiego? Zaraz. Nie, wiecie co? Ja jednak dam ten list Vivaldiemu. Może e, jakoś inaczej to będzie. Właśnie nie wiem, jak to idzie. Czy Geralt teraz przypadkiem nie biega wolniej?
Podleje mi ogródek.
Huh. Zaraz, gdzie był ten Vivaldi? Na dzielnicy nieludzi. Teraz w prawo. Teraz w lewo, teraz w prawo.
Paskudna pogoda.
Jeśli o mnie chodzi, to miasto mogłoby utonąć.
O, deszcz, widzicie? Wszyscy komentują deszcz. Taka technika. O, to Kalkstein. Tu Vivaldi. O! Zoltan?
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Mam dla ciebie wiadomość od Iwina.
Od Iwina? Nawet nie muszę czytać, dobrze wiem, czego chcę. Pamiętaj, Wiedźminie, elf, człowiek czy krasnolud, wszyscy chcą tego samego.
Ice. <laughs> Krasnoludzkich kobiet. <laughs>
Pieniędzy?
W rzeczy samej pieniędzy. Niedługo przygotuję odpowiedź dla jej wina. Gdybyś był...
Zgoda.
Nie!
Wszyscy pogłupieli.
Dobra, zobaczymy. I wchodzę. Nie wiem, czy przygotował już.
Co?
Przygotował.
Tak, oto pismo. Elf na pewno cię wynagrodzi.
Co mu się z brodą dzieje? Jego broda jest tak długa, że żyje.
Wal.
Bywa.
Dobra, z Zoltanem chyba nic. Ale co to za list? Drogi Winie, litościwie pominę milczeniem ton twojego listu, napisałeś rzeczowo, więc ja również odpowiem rzeczowo. Uważam, że mm, uważam twoje przedsięwzięcie za gówniarskie i szkodliwe zarówno dla elfów, jak i krasnoludów. Mówiąc językiem wielkiej e, finansjery, odmawiam kredytowania, mówiąc językiem twoich chłopaków. Nie mam i nie dam. Co więcej, nie, na, nie dałbym nawet wtedy, gdybym miał. V. Vivaldi. A więc... A więc tak. Nie ma hajsu dla jej wina. W sumie nie wiem, co by to dało, gdybym dał list temu Vincentowi. Chyba nic, tylko mi zapłaci trochę. <laughs> Dobry komentarz, ale z nieba napierdala. <laughs> Trzeba kiedyś użyć w towarzystwie e, kogoś starszego, kulturalnego.
Nie cierpię takiej pogody. W czasie deszczu robi się smutno.
A ja w czasie deszczu robi się mokry. Co nie?
Zygfryd opowiadał nam o tobie.
No właśnie, a tamten płatnerz mnie nie pamięta. O, znowu moja siekierka tutaj wyprawia głupoty. Więc mogę wejść na cmentarz, to mi pozwoli e, zabawić się w pewnej krypcie, która tam jest. I zobaczycie, co tam będzie. Coś, co przyda się. Co to jest? Hildegarda z Zolstock. Klip, klip.
Biedna ja, nieszczęśliwa. Co mam począć? Nikt nie może mi pomóc.
Co się stało?
Mąż mnie nawiedza. Co robić?
Jak to nawiedza? W łożnicy?
Mąż nieboszczyk mnie prześladuje.
Nieboszczyk? No właśnie nieboszczy teraz. Haha.
To zmienia postać rzeczy. Powiedz mi coś więcej, może będę mógł pomóc.
Co mam rzec? Mąż umarł miesiąc temu. Od tego czasu wraca jako duch. Nawiedza mnie w domu, jęczy w nocy, spać nie daje.
Ale co najgorsze...
E, patrzcie, kutas.
Słucham.
Najgorsze jest to, że o północy lata koło cmentarza.
Tutaj. Obok jej głowy.
Głupoty o mnie wykrzykuje, oczernia, opinię psuje. Boję się, boję się, co ludzie powiedzą. Pewnikiem już mnie obgadują. Błagam, zrób z nim porządek.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale za takie zlecenie biorę dwieście orenów.
Dwieście? Dużo strasznie. Co za świat, co za ludzie.
No to niech się duch rucha.
Na cudzym nieszczęściu zarabiać. No, moja strata. Załatw to, a zapłacę.
Powiedz, gdzie cię znajdę, żeby odebrać należność.
Tutaj. Będę tu czekać codziennie w południe.
Trochę to kłopotliwe. Dlaczego nie mogę odebrać nagrody o dowolnej porze?
Zwariowałeś? Nie dość, że mąż nieboszczyk lata po ulicach, oszczerstwa wykrzykuje i psuje mi opinię, to mam jeszcze pokazywać się w towarzystwie odmieńca z mieczami na plecach? Hm, powiedziałam, gdzie mnie znajdziesz.
Bywaj.
O ty kurwo. A tego ducha to widziałem już.
O co?
Chcę wejść na cmentarz.
Nie da rady. Decyzja...
Mam przepustkę od kapitana Majsa.
Masz tu klucze. Możesz wejść i porozglądać się po krypcie. Tam trafiają świeżaki. Ale jak cię zabiją, to nie przychodź po nocach z pretensjami.
Heh.
Bywaj.
Dobra, więc zaraz zobaczycie. A coś, co bardzo was zdziwi, jeżeli nie graliście w Wiedźmina.